Ten mini kurs został stworzony z myślą o osobach, które dopiero zaczynają z rynkiem kryptowalut i nie wiedzą do końca, jak kupić bitcoina oraz jak kupić inne kryptowaluty. Poradnik podzieliłem na część teoretyczną oraz część praktyczną. W części teoretycznej znajdziesz informacje odnośnie bitcoina oraz informacje odnośnie tego, w jaki sposób bezpiecznie inwestować. Ja na tym rynku jestem już kilka lat, mam pewne przemyślenia, w jaki sposób to robić, aby to było bezpieczne. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, są to tylko i wyłącznie moje doświadczenia, którymi się dzielę, abyś no, mógł się uczyć na moich błędach, a nie popełniać je od początku, bo po co masz tracić ten czas na rynku kryptowalut, tą końcówkę hossy, która no, daje bardzo obiecujące prognozy. Natomiast w części praktycznej tego poradnika pokażę Ci, jak założyć konto giełdowe, jak kupić bitcoina czy też inne kryptowaluty, założyć portfel kryptowalutowy, po co on jest w ogóle potrzebny oraz jak te bitcoiny czy też inne kryptowaluty przenieść na ten portfel. No i w ostatniej części skupimy się na tym, jak sprzedać te kryptowaluty i zrealizować zyski. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu, możesz również napisać na mojego maila, który jest podany w opisie. Wszystkie linki, których używam w tym minikursie, są dostępne również w opisie pod każdym filmem. Nowe odcinki będą pojawiać się dwa razy w tygodniu, także weź coś do pisania, notuj najważniejsze informacje, co jeszcze bardziej zaktywizuje Twój mózg, w efekcie czego lepiej zrozumiesz omawiany temat. A teraz przejdźmy do pierwszego odcinka.